Do pana marszałka prośbę i sugestię. Jak te odcinki będą robione w kierunku Zabiela, żeby ten destrukt, który tam powstanie z tego, żeby użyć na poboczej w kierunku Stawic. Bo te pobocze naprawdę są głębokie. To ta koleżanka, i żeby to nigdzie nie poszło, jakby w tym kierunku było spożytkowane akurat na tej drodze.
Z tego co wiem, rozmawiałem z dyrektorem Sulimą, to taki plan.
No. To znaczy to było w tym roku, to było w tym roku, ale to ten jednak cały ten destrukt jakby wykorzystali jednak do... Gdzieś on tam się upłynął, czy... <laughs> No, jakby można by bardzo prosił.
Ja wiem, że to jest towar luksusowy, ale...
No właśnie, ale tam jest pobocza bardzo tragiczne, to jeśli tam w tamtym kierunku nie będzie robione, a to spożytkować by było.
Panie marszałku, bo nie wiem, czy ja dobrze zrozumiałam, Kolno, tak? I budowie chodnika.
Tak.
Czyli to, co pan mówi, rozumiem, że o tym destrukcie, to jeżeli by była przebudowa, to rozumiem, że zrobione już?
Ja nie wiem, ale to, ale... Nie, ale to mówimy... Aha.
Tak, to jest planowana budowa chodnika, natomiast tam, gdzie no to jest umocnienie tych poboczy, tak, wyrównanie, ale też i nowa masa. To znaczy.
Ale to na odcinkach to na pewno zostaną te pobocza i te można zużyć to będzie
Panie marszałku, jeżeli można, bo może radni też źle byliśmy z panem wójtem gminy Kolno, z panem wójtem Wiśniewskim. Pan dyrektor Sulima też uzależniał pewne, to zapisał wprost: panie wójcie, jeżeli pan dołoży do chodników, to ja zrobię na przykład nową nawierzchnię.
Tak.
Nie możemy się spodziewać i może źle radni to zrozumieją, że w jednym roku będzie ta cała droga wybudowana.
Tak, że to powstanie cała nawierzchnia. Tak.
W innym przypadku nie walczylibyśmy o to, żeby to wpisywać do tego planu, no bo po prostu mielibyśmy to już zrealizowane.
Tak. I to tak.
Mamy zapewnienia ze strony pana dyrektora, mam nadzieję, że pan marszałek to potwierdza, że rozpoczynamy w tym roku to, co się nam uda zrobić. Jeżeli to bazę pozyskamy i znajdziemy jakieś środki, to większe środki zostaną pozyskane, ale ważne, że już w kierunku na Stawiski ta droga zostanie też, zacznie być remontowana. A to, co pan marszałek powiedział, że w ciągu 2 lat prawdopodobnie droga w kierunku na Turośl zostanie całkowicie zmodernizowana i będziemy wtedy mogli większe pieniądze przeznaczać na ten drugi kierunek i tą drogę modernizować.
Ale tu w międzyczasie można.
My
Czy jeszcze jakieś